Ta piosenka jest tworzona bezmyślnie. Sami posłuchajcie. Pozdrawiam wszystkich youtuberów, których oglądam. Czego nie zrobisz dla siebie, będziesz tańczyć do rana. Siedzisz mi na kolanach i mówiąc o gałganach. Mnie to nie obchodzi, choć czas szybko chodzi. Już nigdy nie będziemy młodzi, a na wakacje pojedziemy do Łodzi. Tam są fajne balety i ładne kobiety, choć już ciebie mam i zatańczę sam. Zarapować mogę i mam szóstą nogę i czy lizaka zjeść mogę. Edzio wbija na mój kanał i pozdrawiam wszystkich. Wojan to playlista. Zostawcie suba i łapkę w górę.